Janusz i Grażynka w R M F F M.
Halo? Halo? Halo, Grażynka mówi. Trzy do jednego. Tak, pięćdziesiąt złotych się należy. Przyjęłam, dobrze.
Jak, jaki pisze?
Cztery, halo? Cztery.
Grażyna.
Janusz, no!
No.
Ty mi biznesy niszczysz, klientów mi odstraszasz.
Jak? I...
Przecież ja tu zakłady bukmacherskie mam. Czy ty nie rozumiesz, że my tu przyjmujemy zakłady na wynik tych waszych polskich wyborów, prawyborów?
Co?
Ja tu już czasu nie mam. Z tego będzie kasa, Janusz. Bez względu na wynik pan prezes wstawi sobie nowe kolana.
Co?
Złote, a skromne.
Co?
I już nie będzie musiał stać w kolejce do ortopedy, powiem ci. Będzie teraz chodził do jubilera, także nie przeszkadzaj, ja tu zakłady mam.
A to je, to je, to jest, Grażyna, niepoważne traktowanie naszych kandydatów.
Halo? Tak? Cztery do jednego.
Oni tam pięknie mówili na debacie.
No, sto dwadzieścia.
Pani Kidawa na przykład. Kandyduję, bo jestem kobietą, prawda?
Tak.
A kobieta da radę zasypywać podziały w społeczeństwie, prawda?
Halo? Halo? Ale...
Pięknie mówiła.
Janusz, a co? Jaśkowiak ci się nie podoba już, czy co?
O, nie, on też ładnie mówił. Obiecuję, że zawsze będę stał po stronie poniżanych i słabszych. Proszę. O.
No, coś jak Zorro.
Ty.
Halo? Mhm, duży zwrot.
No.
Do tej pory staliście po stronie podziałów i zasypawaliście słabszych.
No. No.
A może zagłosujesz na Hołownię jednak w tych wyborach?
Ty daj spokój, Grażyna.
Może jednak Hołownia. No, ty idź na całość.
Zgłupiałaś.
Ty masz talent.
Słuchałem go. Słuchałem go. W skrócie to facet chce, żeby świat był piękny, a ludzie się kochali.
No, każdy go słucha.
Żeby każdy Polak, nie wiem, no, miał po dwa mieszkania, jedno dla siebie, a drugie na wynajem. No, hej, spokój.
Janusz, bo ja już was nie rozumiem.
No co ta?
Wy jesteście, macie problem jakiś z, z wysławianiem, wiesz? Czyli na kogo ty stawiasz?
Pani Kidawa wygra.
To pięćdziesiąt złotych.
Jednak, jednak, dawaj, cicho.
pięćdziesiąt się należy.
Jednak wypłynęła przy panu Jaśkowiaku.
Przy...
Wypłynęła.
<laughs> Ja no tak.
A.
Przy panu Jaśkowiaku, jak ty to mówisz, to nawet kamień by wypłynął. Młyński.